Cześć widzowie, kontynuujemy serię odcinków o wyrażeniach z użyciem czasownika tener. W poprzednim filmiku opowiadałem Wam o tych wyrażeniach, które tyczyły się głównie jakichś takich reakcji fizycznych, na przykład odczuwać głód albo trząść się, coś w tym stylu. A teraz przejdziemy na tą drugą stronę, czyli jakieś takie reakcje psychiczne, coś co tyczy się raczej naszego umysłu, na przykład bać się albo mieć ochotę, coś w tym stylu. Nie będę już tłumaczył, o co chodzi w tych wyrażeniach. Możecie sobie obejrzeć poprzedni odcinek, tam wszystko jest wyjaśnione, tam jest również odmiana czasownika tener. Teraz od razu przechodzimy do głównego tematu tego odcinka. Dużo się dzisiaj nauczycie. I we wstępie mówiłem Wam, że będziemy rozmawiać o strachu, a więc bać się albo mieć stracha to tener miedo de.
Tengo miedo de morir.
Mogę powiedzieć tengo miedo de hablar con ella porque siempre se enfada, czyli boję się z nią rozmawiać, ponieważ zawsze się wkurza. Jak coś, to to jest tylko przykład, to nie jest żadne wołanie o pomoc, nie jestem w toksycznym związku, ale jak już jesteśmy przy toksycznym związku, zazwyczaj jedna strona ma złamane serce. Wtedy będę mógł powiedzieć, że él albo ella tiene el corazón roto. Tener el corazón roto oznacza mieć złamane serce.
Cuando tenemos el corazón roto hacemos muchas tonterías.
Mogę też powiedzieć, że él tendrá el corazón roto porque Julia le puso los cuernos. Czyli on będzie miał złamane serce, ponieważ jakaś Julia go zdradziła. Tutaj jest użycie innego wyrażenia, czyli ponerle los cuernos, przyprawiać rogi, zdradzać. O nim na pewno będę opowiadał przy nagrywaniu podobnego filmiku, ale z czasownikiem poner. Także na razie Wam to musi wystarczyć. I teraz przechodzimy do trzeciego przykładu, czyli tutaj sprawdzę tener inquietudes, czyli mieć jakieś obawy.
Bueno, tengo todo tipo de inquietudes.
I tutaj mam przykład. Tiene inquietudes sobre su trabajo y su futuro, czyli on albo ona ma obawy dotyczące swojej pracy i swojej przyszłości. Kolejnym bardzo fajnym wyrażeniem jest tener ganas de, czyli mieć ochotę na.
No tengo ganas de hablar, ¿está bien?
Jest to trochę zamiennik czasownika apetecer, który również oznacza to samo. Więc możemy powiedzieć tenemos ganas de salir a tomar algo y relajarnos un poco. Czyli mamy ochotę wyjść się czegoś napić i trochę się zrelaksować. Dalej mamy siguiente to tener vergüenza, czyli wstydzić się albo mieć wstyd.
No tienes vergüenza.
Tienen vergüenza de preguntar porque no entienden nada. Wstydzą się zapytać, ponieważ niczego nie rozumieją. Do kolejnego wyrażenia nie mogłem za bardzo znaleźć żadnych klipów z filmu, ale szczerze mówiąc w Reverso kontekst jest. Gdzieś tam w książce mi się przewinęło, więc tak czy inaczej zamierzam je tutaj zamieścić. Czyli tener la mente despejada, mieć czysty, przejrzysty umysł. Dlatego mogę powiedzieć cuando no como azúcar, tengo la mente despejada. Kiedy nie jem cukru, mam przejrzysty umysł, w sensie, że nie jestem zmulony. Wiecie, o co chodzi. I następnie mamy tener paciencia, czyli mieć cierpliwość.
Tienes que tener paciencia.
Hay que tener paciencia cuando se tienen hijos, czyli trzeba być cierpliwym, kiedy ma się dzieci. Tener algo claro oznacza mieć jasny obraz sytuacji, w końcu coś zrozumieć.
Supongo que tienes claro lo que debes hacer, ¿no?
Dlatego mogę powiedzieć tengo claro que no quiero vivir en esta ciudad, czyli zrozumiałem, rozumiem, że nie chcę żyć w tym mieście. Całe szczęście, że dokończyłem to, że w tym mieście. Tak, także za to algo możemy wstawić cokolwiek, nie? Cokolwiek zrozumieliśmy. Mam nadzieję, że tenéis claro, o co w tym wszystkim chodzi. Dalej mamy tener fe en algo albo en alguien, czyli wierzyć w coś albo w kogoś.
Pero yo tengo fe en ti, Emma.
Tengo fe en que mañana será un día mejor, czyli wierzę w to, że jutro będzie lepszy dzień. Tener el valor de hacer algo oznacza mieć odwagę coś zrobić.
No tengo el valor de enfrentarme a mis hijas.
Tuvo el valor de decir la verdad, czyli on albo ona miał, miała odwagę powiedzieć prawdę. Pamiętajcie, że tutaj mamy użycie czasu przeszłego, czyli matko, to jest indefinido, tuvo, dlatego to nie jest pierwsza osoba, tylko el ella. Przypomnijcie sobie ten czas, jeżeli nie pamiętacie. I dalej mamy tener la negra, czyli mieć pecha.
Que tenemos la negra esta noche.
I tutaj jest długie zdanie, nie zdołałem go zapamiętać, więc będę musiał un poco przeczytać. Ella tiene la negra esta semana. I teraz uwaga. Se le averió el coche y perdió el trabajo. Czyli ona ma pecha przez cały tydzień, Zepsuł jej się samochód, se le averió el coche, i straciła pracę. Perdió el trabajo. Ok? I teraz przechodzimy do fajnego wyrażenia, czyli tener memoria de pez, czyli mieć pamięć złotej rybki. To się w sumie dosyć podobnie tłumaczy, tylko u nich nie ma, że ta rybka jest złota. Tengo memoria de pez y siempre olvido los nombres. Czyli mam pamięć złotej rybki i zawsze zapominam imiona. I teraz pokażę Wam sztuczkę, mianowicie w następnym zdaniu zamierzam użyć dwóch wyrażeń z użyciem czasownika tener, czyli tener la sangre caliente. Dosłownie na hiszpański, w hiszpańskim to oznacza mieć gorącą krew, chociaż po polsku bardziej mówimy być w gorącej wodzie kąpany.
Que tengo la sangre caliente y ¿sabe qué?
Oraz tener mala leche, czyli mieć paskudny charakter, być takim, wiecie, wrednym.
No te preocupes, no creo que tenga tan mala leche como tú.
I zamierzam to połączyć w jedno zdanie i powiedzieć mi jefe tiene la sangre caliente y tiene mala leche, nadie lo soporta, czyli mój szef jest w gorącej wodzie kąpany i ma paskudny charakter, nikt go nie znosi. Nadie lo soporta, nikt go nie znosi. Soportar oznacza znosić, wytrzymać, coś w tym stylu. I dalej mamy tener pesadillas, czyli mieć koszmary.
Últimamente siempre tengo pesadillas.
Últimamente tengo pesadillas y duermo mal. Ostatnio mam koszmary i źle śpię. Słówko el corazón, czyli serce, już się dzisiaj pojawiło. Chyba w punkcie drugim, tam tener el corazón roto, mieć złamane serce. I teraz pojawi się po raz kolejny, w trochę innej formie, ale jednak. Tener una corazonada oznacza mieć przeczucie.
Tuve una corazonada.
Tak jakby serce nam podpowiadało, że dzięki temu sercu mamy przeczucie. No, Hiszpanie tak mówią. I dlatego powiem tengo una corazonada de que algo no va bien. Mam przeczucie, że coś nie pójdzie w porządku po naszej myśli. Corazonada. Ok, i następne to tener la cara larga, czyli mieć smutny wyraz twarzy.
¿Por qué la cara larga?
Anglicy też chyba tak mówią, nie? To have a long face.
Why the long face?
Bo cara larga to długa twarz, tak samo jak po angielsku long face. Pamiętam, że w jakimś filmie mi się przewinęło. Także możecie sobie zapamiętać w ten sposób. Tiene la cara larga porque está cansado, czyli on ma smutny wyraz twarzy, ponieważ jest zmęczony. I teraz przechodzimy do ostatniego wyrażenia, które jest przy okazji najdłuższe, czyli no tener dos dedos de la frente.
Dosłownie tłumaczymy to jako nie mieć dwóch palców przy czole, ale na polski przetłumaczymy to jako brakować piątej klepki. I Hiszpanie faktycznie tego używają, zresztą zobaczcie w tym klipie.
Y su novio no tenía dos dedos de frente.
I jeżeli dobrze pamiętam, to chodzi o to, że tam jakiś chłopak tej, nie wiem, córki czy kogoś, że brakuje mu piątej klepki, że jest taki głupiutki, nieogarnięty, tam ta córka chyba jest w ciąży czy coś. Nie wiem, nie wiem, nie będę się w to wtajemniczał, ale mam swój przykład. Paweł es un chico simpático, pero no tiene dos dedos de la frente. Paweł jest sympatycznym chłopakiem, ale brakuje mu piątej klepki, jak już mogliście się domyślić. Paweł, który chodzi do mnie na korepetycje, jeżeli to oglądasz, sorry, dobór imienia jest totalnie losowy. No i w sumie tym kończymy tak naprawdę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka i suba. I możecie pójść śladami Pawła i zapisać się do mnie na korepetycję. Zapraszam. Cena jest niesamowicie niska, według mnie przynajmniej. W opisie są różne linki do tam portalu OLX, ekorepetycje, tam możecie sobie spojrzeć na opinię. Polecam. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze nie wiem z czego.